Przywitaj się.
Siema, witam wszystkich na dzisiejszym vlogu. Nie było już chyba trzy tygodnie, także... Dobra, Siema, witam na dzisiejszym vlogu. Dzisiaj jestem tylko z Walkiem. Już nie było vloga chyba z trzy tygodnie. Ale co, dzisiaj piąteczek, słoneczny dzień, klata triceps, tylko zajebiście, nie? Ogólnie miałem kogoś pozdrowić w ostatnim vlogu, ale zapomniałem, więc pozdrawiam teraz. Pozdro dla Milana i ziomków z Budzynia. Pozdro dla was, chłopaki. Rośnijcie duzi, trenujcie tam ładnie. No, pozdro. Nagrywasz to?
Nagrywam, no. Jak widzicie, jesteśmy z moim kochanym Leosiem i ja ci będę robił plecki, on będzie robił klatkę i co, mam nadzieję, że się stęskniliście. Słuchajcie, my z Leosiem jeszcze wjeżdżamy do Lidla, bo troszkę głód doskwiera, jest godzina piętnasta, ja zjadłem dzisiaj tylko dwie bułki bawarskie, dwa banany i serek wiejski, więc to nie jest za dużo. Także co, wjeżdżamy do Lidla po jakieś, myślę, ciastko, żeby się naładować węglowodany przed treningiem i lecimy trenować. Jest sprzęcior profesjonalny za czterdzieści złotych. Co powiesz? Profeska, co?
Pełna profeska. Eee, I co? Ja nie wiem, co mam mówić, już tak dawno nie byłem na vlogu.
Czy... No nie przejmuj się, Leoś, musisz być, musisz być sobą.
Ale nie wiem, co mam mówić, stary.
Leoś, zaraz dwa koła subów.
A robimy specjal na dwa koła?
No oczywiście, że tak.
A mówię, że nie.
Je, no jesz, jesz łyżeczkę cynamonu. Nie, ty, ty musisz to zrobić, ty musisz...
Nie, nie jem tego. Nie, kurwa.
Tak, ty musisz to zrobić, bo obiecaliśmy w komentarzach i, bo, i, i pięćdziesiąt lajków jest pod komentarzem jednym.
Ale to już uległo przedawnieniu.
No nie, no to ja zrobię z tobą to.
Dobra.
Dobra.
Dobra. Już takie to?
Nagrywam matching, Leon mi ukradł foamy.
Meczyk, jestem biały, ty jesteś czarny.
Mhm. Wiesz, że jeszcze przetreningówkę od K F D, oczywiście, którą dostałem w prezencie ostatnio, miałem ostatnią urodziny, także możecie mi złożyć życzenia, nie żartuję. No. Leoś też bierzesz, czy nie?
Wezmę sobie, no.
Dobra.
Ja jestem ready, no.
Robisz sto piętnaście?
E, celujemy. Celujemy w sześć po sześć.
Mocno, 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 mocno. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj.
Dajcie znać, jak wam się podobają ujęcia tego mega profesjonalnego statywu.
Mi się wydaje, że
Ale mi się wydaje, że to mega cool wygląda akurat.
lepiej, bo jak masz z ręki, to się trochę rusza, przekręca coś. Wydaje mi się, że fajnie.
A spróbuj tutaj też nie wyginać pleców.
Nie.
Ale serio, ale proszę cię.
Nie, bo to jest taka.
Dobra, ale to sobie serio tak spróbujesz.
Dobrze. Ja robię swoją taktykę.
Ale zmontowane plecy. Gościu robi full stackiem i męczy nie męczy, nie? Chore. Pomóc ci? Testujesz to?
Tą kamerą. Nic się to.
Dawaj. Full stack. Przestań teścia człowieku, bo to jest przesada, nie?
To jest właśnie osiemdziesiąt kilo. Nie no, to są jakieś sucholesiańskie jednostki, nie wiadomo ile to jest.
A człowieku, tu można... A ty jesteś niziutki.
Nie mają ile, że masz dwa metry.
Bliżej trochę. Tak. Pokaż pompkę, chodź bliżej. Chodź bliżej, napnij się ładnie. Jest. To ja stanę z tobą, to ewentualnie chyba na miniaturkę. Weź się przesuń troszkę w tamtą, no. Musimy stanąć tak idealnie, żeś ty był pod tym światłem, a ja pod tym. Tu ma, bo tu masz, widzisz? Tu.
Aha, tak jak...
No.
To jest moje stanowisko?
No. A musimy chyba koszuleczki zdjąć.
Dobra.
Rozbierałeś się?
A możemy się przytulać. A dawaj się tutaj przytulamy i ktoś wchodzi tutaj.
O, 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 dobra, teraz, teraz, bo teraz przybliżyłem.
Uuu, Sigma, Sigma, Sigma.
Czekaj.
Co, chyba dobrze to wygląda. O, ale mam skomplikowane łapy.
Kurwa, to zaraz. Ale
Widzicie, jesteśmy już po treningu, ogólnie już zaszło słoneczko, więc jest już, jest już troszkę zimno, ale się nie przejmujemy, bo i tak jest ładna pogoda. Już coraz później zachodzi słońce, także my się cieszymy, bo my lubimy, jak jest jasno, jak jest słoneczko, jak świeci. I, i no. I przepraszam was bardzo, w sumie przepraszam was w imieniu wszystkich, że ostatnio są tak rzadko vlogi, ale pierwsza rzecz to jest to, że ja mam zaraz maturę i też troszkę bardziej o tym myślę niż o nagrywaniu, a po drugie to niestety te młoty wszystkie nie umieją się zgadać ten trening, a po prostu zauważyliśmy, że vlogi takie, gdzie jesteśmy w parę osób, po prostu lepiej idą niż takie vlogi, gdzie ja bym był sam, także no ja samemu nawet nie nagrywam. No ale udało się dzisiaj z Leosiem nagrać, myślę, że fajnie, myślę, że na tym statywie właśnie napiszcie, co sądzicie o tym, czy fajnie się ogląda z tego statywu, bo, bo według nas to ładnie wygląda ogólnie, fajnie. Co, my chyba wlatujemy jeszcze do Liderka, co?
Dobra. A właśnie, bo ogólnie tego nie ma na vlogu, ale ostatnio podchodziłem pod sto czterdzieści kilo na klatę i mnie tak... No nie poszło, krótko mówiąc nie poszło. I cel jest, żeby do końca do końca kwietnia zrobić tą sto czterdzieści, sto czterdzieści, także, także teraz jest grind przez cały kwiecień i pod koniec kwietnia, mam nadzieję, że to na vlogu będzie, sto czterdzieści kilo na klatę, także no. Taki jest cel.
No, będzie, będzie. Dobra.
Będzie. Ej, widać mi metkę?
Tak, to teraz ja.
Tak, już nie.
Ja miałem taką samą koszulkę jak ty, ale ją zgubiłem. Ogólnie jesteśmy w Lidlu, jak widzicie, idziemy sobie, znaczy ja idę po indyka, bo Leon, no nie, Leon ma obiadek w domu.
Ja mam obiad w domu, więc kupuję.
To dużo ludzi, bo jest godzina, piątek godzina, która? osiemnasta prawie. Także, także duże stężenie ludzi, ale się nie przejmujemy. Się nie wstydzimy, że jesteśmy obyci, obyci przed kamerą, ludzie się patrzą, ale to w ogóle ja się, ja, ja się, ja się wiesz, ja się nie przejmuję, a jak ktoś nie będzie chciał być nagrywany, to go po prostu wytniemy, także no.
Nie nagrywałem, bo się dziewięć.
Idziemy po indyka i idziemy po frytki. No co się śmiejesz? No zaraz siebie też nagramy. Zaraz będziesz też coś mówiła.
Nie, nie będę. Mogę.
Co tam?
Ale masz super wiksia ciasta. Pokaż kaptury.
Jesteś, człowieku, tak nabity teściem.
Ej, ja wczoraj jeszcze nigdy w życiu nie robiłem kapturów? Nigdy w życiu.
No walisz teścia. A, wie, a, a wiesz, że kaptury, a wiesz, że kaptury pierwszy raz nagrywali
One, one się, one się... No nie, one, one same się robią. Ty, a ty jakiegoś live streama robisz?
Tak, ja po prostu nie zatrzymuję.
Widzisz to? Pro, proszę pokazać. Lidl Polska, proszę się poprawić, bo to jest jakieś niedorzeczne, że nie ma skyrów. Co ja mam teraz kupić? Może ten koktajl białkowy.
Przecież masz Leona.
Leoś, możesz być dzisiaj moim skyrem?
Dobrze.
O.
To zostanę na noc.
Słuchajcie, na koniec vloga jeszcze test. Biały truskawek prosto z, prosto z Hiszpanii.
Proszę bardzo.
Także wjeżdżamy.
Testujemy.
Tak się... Nie, mówię do... Mówię do... Dobra, no Leoś, próbuj.
Tak?
Mhm.
A ja mi się wydaje, że trzeba je umyć na początku.
Nie, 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 nie trzeba sobie.
No, smakuje jak normalna truskawka.
Czekaj. No dobra, no.
Kurwa, no ale normalna truskawka.
Ale dobre.
Eee.
Mm.
No dobra, dobra.
Mm. Nie, no dobra.
A mi się...
A bo oczywiście trzeba było ją umyć.
Trzeba było je umyć, nie?
A.
Czuć takie hiszpańskie zarazki na tym, nie?
Trudno. Dobra. To było na tyle w dzisiejszym vlogu. Mam nadzieję, że wam się podobało i mam nadzieję, że się stęskniliście. Napiszcie, co sądzicie i, i no. I subskrybujcie, lajkujcie, followujcie na Instagramie. I czekajcie na więcej, bo może będą się pojawiać teraz częściej vlogi, bo jest ciepło i mamy w końcu wenę do nagrywania.
No teraz coś od ciebie, Leoś.
Buziaczki dla was. Eee, vlogi będą teraz raz w tygodniu, tak Walko powiedział. I no. Na razie.
Yo.
To ćwiczenie najbardziej optymalne. Tutaj no nie ma pierdolenia się, nie? Pompa musi być na bicepsie. Jedziemy. Pompa wchodzi od tego.
<laughs> Ja, ja, ja chyba tego nie będę robił, bo się boję, że mi bicepsy eksplodują.
Mogłem eksplodować, nie?
Coś pięknego.
I pokaż na żabę.